Celem programu Akademia Dynamiczna Tożsamość jest wzmocnienie czynników chroniących nastolatka w środowisku szkolnym na podstawie diagnozy czynników ryzyka. Akademia Dynamiczna Tożsamość. Psychospołeczna integracja jako czynnik chroniący nastolatka.
Dzień dobry, jestem pedagogiem w Państwowych Szkołach Budownictwa imienia Mariana Osińskiego w Gdańsku.
Proszę Cię, odpowiedz na to pytanie sondy dziennikarskiej. Przeczytaj, co napisałaś.
Udział w tych zajęciach jest bardzo dla mnie ważna, ponieważ zaobserwowałam problemy uczniów, problemy nauczycieli i problemy rodziców, z jakim będą się borykać, czyli to, że uczeń przychodząc do szkoły, do nowego środowiska, będzie walczył o swoją pozycję w klasie, będzie szukał roli dla siebie w klasie i na początku nie wiedział, czy to będzie właściwa rola, czy to będzie właściwe miejsce, czy on ten wybór dokonał właściwie. Następne ankiety pokazały to, że większość uczniów wybrała ten kierunek i tą szkołę właściwie, się dobrze czują i to mnie bardzo cieszy. Martwiłam się, jak ich korelacja będzie wyglądała, czy będą konflikty, jak będą się kształtowały grupy, podgrupy, podgrupy, które się naturalnie stworzą w klasie. Jaki uczniowie będą mieli problem? Czy my jako szkoła będziemy w stanie wypracować pewne elementy, pewne mechanizmy, żeby im pomóc? Czy one się przełożą relatywnie na oceny, czy one się przełożą na frekwencję, na to, jak uczeń sobie poradzi z dodatkowymi obowiązkami, konkursami, działalnością charytatywną, działalnością z pracodawcami i oczywiście czy rodzice naszych uczniów, którzy dopiero co przyszli do nas do szkoły, będą w stanie się z nami jakoś porozumiewać, czy będą włączeni, czy będą chętnie z nami współpracowali w szkole, przy różnych inicjatywach. Będziemy współpracowali nie tylko na poziomie uczeń, rodzic i co moje dziecko zrobiło, albo co ja bym mogła jako rodzic zrobić, żeby mu pomóc, tylko z zupełnie innej takiej relacji. Czyli ja chcę pomóc jako rodzic, bo moje dziecko tutaj przyszło, więc chcę się zaangażować w działalność szkoły.
Jako pedagog, czy widzisz taką możliwość, że wychowawca może czuć się profilaktykiem? Opowiedz o tym tak króciutko, proszę. Czy jest jakiś sens taki, żeby wychowawca taką wiedzę poprzez taki program w ogóle zdobywał? Jak ty myślisz?
Mi się wydaje, że jest to ogromna wiedza, ponieważ o, y, Młodzież, która do mnie przychodzi, do nas przychodzi, na dzień dobry, my, ich, my jej nie znamy. My nie wiemy, z czym, z jakim bagażem doświadczeń ta młodzież do nas przychodzi. I pierwszą taką siłą i pierwszą relacją, jaką uczeń poznaje tutaj w szkole, to nie są tylko rówieśnicy, ale również pedagodzy, również, którzy są oczywiście wychowawcami, tak? Którzy w pierwszej kolejności się zderzają z tymi problemami, z tymi sukcesami, tak? Bo to nie tylko problemy, ale również sukcesy naszych uczniów. I uważam, że dla nich to jest ogromna taka pozytywna działalność tego, tego całego programu, że oni od razu ich lepiej poznali, bo myśmy dostali konkretne narzędzia, którymi mogliśmy się posłużyć, żeby ich poznać. Tylko tutaj konkretne narzędzia, które pomogą nam w tym, żeby ich lepiej poznać, bo my wiemy jak, bo my mamy scenariusz. Ja bym chciała, żeby te zajęcia zostały rozszerzone, bo nie, bo brakuje mi takiej korelacji z drugą klasą, bo ja w pierwszej klasie, kiedy uczniowie przychodzą do nas, to oni też są bardziej tacy zamknięci, wycofani, oni bardziej tak na czuja dużo rzeczy robią. Uważam, że te zajęcia powinny być przeprowadzone w drugiej klasie, żeby rzeczywiście, kiedy oni już się powoli otwierają, kiedy oni wiedzą już na kogo, na co stać, dopiero wtedy oni swoje ja pokażą. I wtedy można badać, i wtedy można się dowiedzieć rzeczywiście, czy on jest wycofany, czy on jest w izolacji, czy jest w jego środowisku osoba, na którą on może liczyć, którą ten dorosły, tak, który mu może pomóc bądź nie, czy on ma wiedzę, że w szkole jest super wychowawca, bardzo dobra pani z polskiego, bardzo dobry pan z angielskiego, tak, że to jest osoba, która może mu pomóc.
Mam takie pytanie, bo ten program jest w efekcie też kierowany do pedagogów, psychologów, po to, żeby oni się też otworzyli na to, że wychowawczyni od angielskiego może mówić twoim językiem. Moje pytanie jest takie, czy ty myślisz, że w drugiej klasie, nie chodzi o tylko waszą szkołę, jest taki sens, że sami już umiecie z tymi narzędziami pracować, czy raczej by takich spotkań, jak teraz się odbywają, takie zewnętrzne ciało, które pomaga, pcha, pyta, interesuje się, nie, jest potrzebne, czy raczej myślisz, że taką wewnętrzną energią szkoły można taki program realizować?
Mhm.
Jak ty myślisz?
Moim zdaniem jest część nauczycieli, którzy skorzysta jak najbardziej z takiej formy współpracy jak z państwem. I część nauczycieli jest taka, która woli pracować indywidualnie. Ja uważam, z moich obserwacji, szkoła jest otwarta na wszelkie takie działalności i, i zawsze fajnie jest współpracować z osobami, z którym dadzą nam narzędzia, pomogą, popchną, bo nie oszukujmy się, my też mamy swoje jakieś działania roczne, miesięczne, tygodniowe i osoba, która nas tak popycha, która nam przypomina, to też jest taka wartość naprawdę wymierna dla nas, która nas pilnuje i osoba, która daje nam fajny pomysł i my w to wchodzimy też, bo niekoniecznie No wiemy, co w, w danej sytuacji zrobić z, z, z tym projektem, a ja uważam, że to jest na pewno bardzo kształcące, bardzo fajne i, i takie przyszłościowe to, co robicie.
Program objął zasięgiem dwanaście gdańskich szkół ponadpodstawowych. W sześciu szkołach wychowawcy klas pierwszych zapoznali się z narzędziami dydaktycznymi, otrzymali dostęp do materiałów merytorycznych w celu samodzielnego przeprowadzenia siedmiu tematycznych warsztatów i trzech rund ankiety profilaktycznej online dla uczniów w czasie godzin wychowawczych. Aby w ten sposób inicjować autorefleksję uczniów, wzmocnić komunikację rówieśniczą i międzypokoleniową jako czynniki chroniące nastolatka wobec czynników ryzyka wynikających z analizy wyników ankiety profilaktycznej dla uczniów. W innych sześciu szkołach przeprowadzono ankiety profilaktyczne, aby inicjować autorefleksję uczniów i uczestniczyć w diagnozie poziomu psychospołecznej integracji uczniów, a następnie w kolejnym roku szkolnym, w klasie drugiej, wprowadzić warsztaty profilaktyczne według rekomendacji diagnozy A D T. Przeanalizowane wyniki ankiety profilaktycznej dla uczniów w obu grupach A i B to podstawa do dalszej pracy profilaktycznej dla pedagogów, psychologów i wychowawców jako diagnoza czynników ryzyka dyslokacji. Na podstawie diagnozy program Akademia Dynamiczna Tożsamość, czyli A D T, oferuje narzędzia dla wychowawcy, dla pedagoga, psychologa szkolnego, aby wspólnie pracować na rzecz dobra ucznia, każdego. Życzymy powodzenia Państwu w dalszej pracy profilaktycznej. Pozostajemy do dyspozycji jako autorzy, szkoleniowcy programu i mamy nadzieję, że wszyscy, którzy wspierali program do teraz, którzy angażowali się w program, pójdą dalej razem z nami. Z wyrazami szacunku Beata i Ono Staszyńscy-Hansen.